Muszę wam powiedzieć, że jakoś tak byłem spokojny i dość spokojnie dzisiaj spałem, mam nadzieję, że wy też. Chociaż poszedłem późno spać, to może dlatego, bo chciałem jeszcze po północy zobaczyć, czy przypadkiem nie się pojawiły wyniki. Może się pojawiły, ale po północy jeszcze ich nie było. W każdym bądź razie dzisiaj, jak tylko ósma wybiła rano, w punkcie odbioru świadectw pojawiliśmy się z panem wicedyrektorem. No i wyglądało to dobrze. I powiem tak, i, i wygląda to dobrze. Jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o wasze plany życiowe i plany związane ze studiami, to już czas pokaże, ale chciałem wam wszystkim jeszcze raz pogratulować, bo mam nadzieję, że jak nie wszyscy, to przynajmniej większość z was czuje, że te wyniki były na miarę waszych możliwości. Matury, jak się okazuje, nie były takie proste w tym roku, szczególnie jeśli chodzi o matematykę na poziomie rozszerzonym. Ale były też inne przedmioty ścisłe, które nie były łatwe i to na pewno też widać na waszych indywidualnych wynikach.
E, Ja jestem bardzo zadowolona w sumie. Nie spodziewałam się aż tak wysokich wyników, muszę przyznać.
Mogłaby Pani powiedzieć, ile tych procent udało się nazbierać?
A wolałabym sobie zatrzymać jednak.
Z jakich przedmiotów zdawała Pani maturę? Na jakie studia Pani aplikowała?
E, Chwilowo e, właściwie jeszcze na żadne, ponieważ dopiero za- zaczęłam się logować. E, Jednak zdawałam e, podstawowe, podstawowe przedmioty, jak to, jak to trzeba, tak? I mm, rozszerzony polski oraz angielski. E, Aplikowa- zamierzam w sumie aplikować na japonistykę.
Przedmioty podstawowe bardzo dobrze, rozszerzenia są wiadomo trudniejsze i te wyniki są nieco niższe, ale no zobaczymy. Każdy tutaj się rekrutował już na wyższe kierunki i teraz czekamy. Tydzień, dwa.
Z, z jakich przedmiotów Pan zdawał maturę? Na jakie studia Pan aplikował?
Zdawałem biologię i chemię rozszerzoną, no i w tym kierunku na studia.
Ale jest Pan zadowolony z wyników, czy niekoniecznie?
No tak troszeczkę nie za bardzo. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z rekrutacją.
Znaczy ja nie jestem zadowolona. <laughs> Z przedmiotu, na którym mi najbardziej zależało, no nie poszedł po mojej myśli, ale generalnie wszystkie inne przedmioty są ok, więc myślę, że nie będzie tak najgorzej.
Ten, który nie pomyśli, poszedł, to?
<laughs> Język polski rozszerzony. No, bardzo liczyłam, że no, będzie to wysoki wynik, a nie będę tutaj <laughs> mówić procentami, ale nie jestem zadowolona po prostu.
Mogło być lepiej. A proszę powiedzieć, na jakie studie, studia aplikowała Pani, aplikuje Pani?
Chciałam iść na prawo, a teraz to chyba pójdę na Politechnikę.
Dziękuję bardzo. Może pani też zechciałaby w dwóch, trzech zdaniach?
E, Znaczy ogólnie mi matura poszła tak, jak myślałam mniej więcej, więc jestem w miarę zadowolona. No i teraz tylko czekać, aż się dostanę na studia.
Z jakich przedmiotów pani zdawała? Gdzie chciałaby pani studiować?
Zdawałam angielski, polski, matematykę i geografię i idę na Uniwersytet Gdański, jeśli się dostanę oczywiście.
Myślę, że ogólnie dobrze jest, nie jest źle.
A jakie przedmioty pan zdawał?
Na rozszerzeniu matematyka, informatyka, angielski.
I wszystko pomyśli.
To powiedzmy.
A proszę powiedzieć, na jakie studia zamierza pan aplikować?
Na informatykę.
Gdzie?
Znaczy złożyłem do Krakowa i do Wrocławia, ale tak gdzie się dostanę, tam się dostanę. Jakoś tak, no, bez różnicy chyba dla mnie.
A proszę powiedzieć, jak pan znosił tak długi okres oczekiwania na te wyniki? No bo to jednak trzeba było dwa miesiące poczekać prawie.
No trochę stresu było jednak. Nie powiem, że nie było.
Yy, Dzisiaj można powiedzieć, że taka klamra, zamknięcie i wakacje.
No, no nie, teraz trzeba czekać na wyniki rekrutacji na studia. Także no, znowu stres. <laughs>